Siema internet, z tej strony Szaman z ekipy To ja go tnę, po drugiej stronie kamery Bart, siemasz Bart.
Siema.
Ostatnio omówiliśmy prawie wszystkie wężowe bóstwa, zostawiając sobie garstkę zaledwie na drugie jej rozdanie. Dlatego dzisiaj zapraszam Was na film Bóstwa Węży 2. Spytacie, Szaman, jak długo będziesz nas karmił tymi gadami? A co, źle wam? Boicie się jakiegoś wirusa z Wuhan? Bez obaw, są w zapomnianych krainach straszliwsze plagi niż wirus z Wuhan. Kilka z nich omówiła Flor w filmie o trzech plagach. Co wiemy już teraz o bóstwach węży? Jakie znamy? Polecimy szybko skrótem. Asgorath, naczelny bóg smoków, rzekomo wywodzi się od Uroborosa. Uroboros, wąż świata, pierwsze wężowe bóstwo, obrał sobie Saruków, którzy stworzyli prawie wszystkie wężowe rasy. Mdaes, wężowa bogini, oczyszczała dusze niesaruków, aby były godne poświęcenia Uroborosowi, którego była aspektem. Nie wiadomo, czy nadal istnieje, ponieważ nie ma już praktycznie istot poświęcanych Uroborosowi. Nie wiemy, jaki status tego kultu, jak wygląda gdzieś na wyspach Moonshake, gdzie podobno ostały się jego resztki. Merrshaulk, bóg Yuan-Ti, któremu cześć zaczęli oddawać również Sarukowie, gdy Uroboros zasnął i przestał odpowiadać na ich modlitwy. Set, który zastąpił Merrshaulka, gdy ten zasnął i przestał odpowiadać na modlitwy swych wiernych. Set, udający Seta, który został uwięziony w otchłani. Set ukazuje się wyznawcom Seta jako Set i tylko Sarukowie z Okot i nieliczna grupa Yuan-Ti wie o tej mistyfikacji. Varae, rzekomo aspekt Seta, tak naprawdę został przez niego zabity i Set ukazywał się wyznawcom Varae jako Varae. Obecnie Set ukazuje się wyznawcom Varae jako Varae. Zehir, będący tak naprawdę Setem, ale pod innym imieniem. Jazirian, bóg Kuatli, zginął podczas walki z Merrshaulkiem. Kuatle przegrały przez to wojnę z Sarukami, po śmierci swego boga zostały przygarnięte przez mazdickiego boga Kotala. Następny w kolejce jest Essilyss, półbóg, który opiekował się jaszczuroludźmi. Uznawany jest obecnie za zmarłego, to znaczy nie ma śladów jego kultu. Zamiast niego jaszczuroludzie oddają cześć Semanii, ich bogowi odpowiedzialnemu za przetrwanie ich rasy. Jest jeszcze Sess'inek, tak naprawdę lord demonów, któremu cześć oddają Kastasi. O Kastasach mówił Eddie. Asabisy oddają cześć różnym bogom, w tym m.in. wspomnianemu Semuanii. Ofidianie zawsze oddają cześć Bogu swych władców, ponieważ, jak wiecie, są rasą lubiącą być niewolnikami. Ptera ludzie oddają cześć nagom, którym służą. To spytacie, szaman, to ile jeszcze ich zostało? Ha! Niewiele.
Zacznijmy od najdziwniejszego w tym zestawieniu. Słyszeliście o Saurialach? Zapewne niektórzy z Was słyszeli. Tym, którzy nie słyszeli, niech wystarczy na razie, że to ludziozaury albo dinozauroludzie. Rasa ta pochodzi spoza Torilu, zaś jej przedstawiciele na samym Torilu oddają cześć poszukiwaczowi Wyvernpurowi. Tylko i wyłącznie za to, że ten uwolnił ich z niewoli Moandera, boga zepsucia i zgnilizny. No to zostało jeszcze bóstwa, w które wierzą nagi. O nagach mówiła Ignem. Najważniejszą jest Shekinester, zwana królową wszystkich nag. Ma 5 aspektów, każdy mający inny charakter i każdy przewodniczący innym nagom. Przez to jest tajemnicza. W sumie tajemnicze są nagi. Przez to jest niezwykle potężna, tak jak potężne są nagi. I tak jak nagi są starożytną rasą, tak ona jest starożytnym bóstwem. Nikt nie mówi, że jest twórcą świata, jak wiele ras stara się to przypisać swym bogom. Jednakże nagi uważają, że Shekinester starsza jest niż czas, dlatego obserwowała, jak bogowie tworzą świat. Mity Yuan-Ti i Ophidian mówią, że podział Shekinester na aspekty jest odwzorowaniem podziału Uroborosa na aspekty i że to naturalna kolej rzeczy i tak świat jest skonstruowany, że bogowie dzielą się na aspekty. Na początku aspekty miała 3. Pierwszym była naga z koroną na głowie o imieniu Tkacz. Tkaczka. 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 Jest złym aspektem, patronującym zniszczeniu, ponieważ zniszczenie czegoś starego daje miejsce na coś nowego. Taka anarchia nieco, ale jednocześnie zdobywa wiedzę, z której pasm tworzy zrozumienie. Drugim z aspektów jest mocodawczyni. Jest dobrą i litościwą strażniczką młodych, niedoświadczonych i niewtajemniczonych, których obdarza mądrością. I jest tak mądra, że sama wie, komu mądrość dać, nawet jeśli on tej mądrości nie chce. Pojawia się jako naga z głową pięknej młodej dziewicy. Kolejnym aspektem jest strażniczka. To ona kultywuje tradycję i pilnuje płomienia w sądzie światła, czyli w jej świecie. Strzeże też życia, spokoju umarłych i wszelkich form życia zagrożonych wyginięciem. Także wiecie, zieloni zadowoleni. I tu byśmy mogli skończyć gadkę o aspektach, bo był taki moment, że istniały trzy i wszystko hulało tak, jak miało hulać. Mocodawczyni dobro, a strażniczka neutralność, tkaczka zło. Ale nadszedł taki moment, że o względy Shekinester konkurowali ze sobą dwaj wężowi bogowie. Pierwszym był Jazirian, bóg Cuatli, o którym wam już mówiłem. Drugim zaś był bóg Nag Shahstrune. Tyle tak naprawdę o nim wiemy, że był zły. Nie wiem, co miał wspólnego z jednym z dwóch księżyców nad Abeir-Toril o tej samej nazwie. W każdym razie Shekinester wybrała Jaziriana. Shahstrunowi się to nie spodobało i postanowił zaatakować. Shekinester mu naklupała i go pożarła. Przez to doszły jej dwa aspekty, oprócz tej tkaczki, strażniczki i mocodawczyni. Te dwa aspekty to nabywczyni, będąca wcieleniem kontroli i posiadania wszystkiego, szczególnie wiedzy, szczególnie tej zagrożonej i zapomnianej. Ukazuje się jako surowa, szorstka z twarzy naga, z uporem próbująca być młoda, ale się nie udaje. Czas się z tym pogodzić. No i na końcu poszukiwaczka, charakteryzująca się dziecięcą ciekawością, chętnie ucząca się i odkrywająca. I właśnie tak się ukazuje, jako młodziutka naga. I teraz jeśli kiedykolwiek będziesz mieć do czynienia z nagą, zapewne ta będzie oddawała cześć któremuś z aspektów Shekinester, prawdopodobnie najbardziej pasującemu do jej osobowości. Jest jeszcze jeden bóg nag, syn Shekinester i Jaziriana, Parrafaire. To bóg patronujący opiece. Strzeże on magicznych miejsc i ukrytej wiedzy. Jego symbolem świętym jest samiec nagi z pierzastymi uszami. Posługuje się zagadkami, kombinowaniem, pułapkami logicznymi, dywersją i tajemnicą, by przetestować każdego, kto sięga po strzeżone przez niego tajemnice. Takie rzeczy jak moralność go nie obchodzą. Liczy się tylko sprawność umysłu i spryt. Ukazuje się jako wodny samiec naga z pierzastymi uszami i skrzydłami jak u Cuatla. Nie ma on żadnych wyznawców. To spytacie teraz, szaman, to skąd on bierze moc, skoro nikt się do niego nie modli? Ano sprawa prosta, moc daje mu jego mama, Shekinester. Kochajcie swoje matki, bo matka jest tylko jedna, a ojców może być cała stodoła. To wszystko, jeżeli chodzi o bóstwo węży. W obu tych filmach, w pierwszym i w drugim, poznaliście wszystkich bogów węży. Wiecie, którym gadzie stwory oddają cześć, a gadzie stwory są przeważnie bardzo pobożne, ponieważ są pierwotnymi istotami na Faerunie przeważnie, więc mają potężną więź ze swymi bogami i są do nich przywiązani. Dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy o zapomnianych krainach. Do zobaczenia.